Musiało być tam, to idź tam.
Nagrywam.
On już nagrywa, ale ja nie chcę, żeby było pod słońce. Dzień dobry, Tomek Kutera, Poligamia kropka p l. Teraz jest pod słońce, to jest kamera pod słońce, no bo albo będzie kamera pod słońce, albo ja będę miał zamknięte oczy. O. <laughs> Mogę tak mówić o dniówce. Dniówka na ślepo, proszę państwa, dzień dobry. Ja mam dużą wadę wzroku, ale mimo wszystko nie mówię z zamkniętymi oczami. Więc widzisz, tu było najlepiej. Tutaj nie jest pod słońce, ja trochę mrużę oczy, ale jest jakoś to w miarę wyrównanie. Dzień dobry, Tomek Kutera, Poligamia kropka p l. Więc pierwszy raz, Konrad poświadczy, pierwszy raz od jakiegoś pół roku założyłem moją zieloną bluzę. Poświadcz.
Poświadczam.
Powiedział, że poświadcza, nie wiem, czy to było słychać, bo mikrofon jest tutaj. Yy, I, I co się okazało? Oczywiście okazało się, że muszę nagrać dniówkę i wszyscy znowu będą mówić, że chodzę tylko w tej bluzie. Więc to jest nieprawda, ja ją teraz zdejmę. Żeby nie było, już, chodź. Już nie musisz na to patrzeć. Żeby nie było, że, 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 że ciągle w jednym. A poza tym dzisiaj na Poligamii, jak podniosę notatnik z ziemi, bo jest gorąco i ziemia jest rozgrzana i przez to notatnik przylepił się do asfaltu, czy też betonu. E, między innymi Konrad napisał o tym, że przypomniałem sobie, że w trzy D S-ie jest trzy D. Gratulacje, mój drogi. No, łatwo zapomnieć.
Wzruszająca historia.
Wzruszająca historia. Bardzo zabawne. Ja też sobie przypomniałem, bo też nie mam trzy D S-a i włączyłem dzisiaj tę grę, w którą Konrad gra i byłem taki, a przypomniałem sobie, dlaczego nienawidzę trzy D i dlaczego nie poszedłem na Avengers do kina. Wiecie, dlaczego nie poszedłem na Avengers do kina? Bo w żadnym kinie, nie, dubbing jest, jest z napisami przecież. W żadnym cholernym kinie nie grają tego filmu w dwa D, a przynajmniej nie w Warszawie, a przynajmniej nie widziałem takiego kina. Nienawidzę filmów w trzy D, bolą mnie od nich oczy i boli mnie od nich głowa, a poza tym gówno widzę, a nie trzy D. Więc nienawidzę trzy D. Dziękuję bardzo i nienawidzę go od tego czasu, kiedy nie mogę obejrzeć Avengers normalnie. Muszę poczekać, aż wyjdzie na D V D, żeby w jakiejś normalnej wersji obejrzeć film, który chcę obejrzeć. Dziękuję wam bardzo, technologicy z wszystkich tych firm, które wymyśliły tę beznadziejną technologię. Dziękuję. A poza tym, żeby wam poprawić humory, jest bardzo fajny zwiastun Mad Riders. Jak to ludzie piszą w komentarzach i jak sam sądzę, gra pewnie będzie słaba, ale zwiastun jest super. Więc obejrzyjcie zwiastun, bo jest naprawdę zabawny. A zawsze warto obejrzeć coś zabawnego, zwłaszcza w piątek. Z rzeczy mniej zabawnych... A to Bartek, nasz spec od wideo. Ma na sobie koszulkę Wiedźmina dwa, ale nie wiemy, czy ktoś mu zapłacił za to, żeby ją założył. A teraz tańczy. Bartek gra z nami w League of Legends, ale rzadziej niż my. E, więc poza tym z rzeczy mniej zabawnych e, mamy patent Sony, które stwierdziło, że hej, to może będziemy przerywać gry reklamami, jak w telewizji. I chcą to opatentować, bo wypełnili wniosek patentowy i mam nadzieję, że to nigdy nie dojdzie do skutku, bo to by było jeszcze bardziej denerwujące niż trzy D. A wyobraźcie sobie, gra przerywana reklamami i to gra, która jest w trzy D i te reklamy też są w trzy D. Ja bym oszalał.
Z rzeczy zabawnych z kolei jest e, zagadka w Diablo trzy, to znaczy jak się puści od tyłu muzykę z ukrytego levelu w Diablo trzy, to, to się okazuje, że to jest prawdziwy kawałek francuskiego kompozytora impresjonisty. On, on się łączy z poematami, które są generalnie w klimatach gotyckich i ludzie się zastanawiają, o co w tym chodzi. Więcej szczegółów na Polygamii, bardzo to zabawne jest. E, poza tym warto się zainteresować dwoma rzeczami związanymi z grami małymi, niezależnymi, jakie tam nazywać, nieważne, ważne, że nie są w trzy D. E, po pierwsze, Indie Game The Movie dwunastego czerwca ukaże się w cyfrowej dystrybucji, a to jest film dokumentalny o grach niezależnych właśnie, o Fezie, o Super Meat Boyu i jeszcze o Jonathanie Bowlu od Braida. E, więc na pewno warto obejrzeć ten film. Jak się tak będziesz kręcił, to ten obraz będzie się kręcił cały czas. Przecież widzę, jak ruszasz tą kamerą. Więc, więc to jest też interesujące. E, interesu... W razie czego to na niego proszę składać skargi za to, że dniówki się nie da oglądać. Natomiast interesującą rzeczą jest jeszcze też promocja Because We May, w której... E, a to Janek, który nie gra z nami w League of Legends. Ale Konrad nie chce go pokazać, tylko z nim rozmawia, więc ja powiem, że... Konrad, pokaż Janka, bo już o nim powiedziałem. No ale już o nim powiedziałem. Idzie nad Wisłę z kolegami. I z Konradem idzie. I Because We May jest promocją, w której można kupić bardzo tanio, bardzo dużo, bardzo fajnych gier. Więc lista jest ogromna, zniżki są spore, więc przejrzyjcie pełną listę na Polygamii i na stronie e, oficjalnej promocji. A ze smutnych wiadomości jeszcze jest to, że studio, które było odpowiedzialne za Kingdoms of Amalur, chyba zbankrutowało, bo właśnie zwolniło wszystkich swoich pracowników, więc mi się wydaje, że jak się zwalnia wszystkich swoich pracowników, to nikt tam nie pracuje, to znaczy, że się bankrutuje. Co jest smutne, ale niestety świat jest brutalny. Mm, więc to by było na tyle. Konrad już kręci obrazem na boki. Ja powiem do zobaczenia. O, a, a to jest Robert. Robert kiedyś pracował w C D Projekcie, a teraz pracuje w Agorze. I nie gra z nami w League of Legends. Nie. <laughs> Ale chyba gra w Diablo. I jest w trzy D. Do zobaczenia.